Nowy Sącz, wtedy jeszcze między innymi Staszek Kogut jako związkowiec pomagał, Jasiu Wieczorkowski, burmistrz Rabki, nawet była drobna inwestycja, elektryfikacja między Chabówką a Rabką. I to też dawało nadzieję, że kiedyś ta linia wróci do dawnego tempa życia. Mówiąc też o tej linii, jeszcze tylko wspomnę, że wtedy też miałem okazję rozmawiać w kolejach w Krakowie i też taki limanowski rodak, bodajże Surma, pokazywał plany z lat 80. budowy właśnie tej nowoczesnej linii, czyli zawsze byli ludzie również w spółkach kolejowych, którzy pamiętali, że trzeba tą inwestycję kiedyś zrealizować. Natomiast patrząc troszkę w przyszłość, ciesząc się z tej inwestycji, ja zgłosiłem do projektu budżetu województwa jakąś drobną kwotę, kilkaset tysięcy, żeby kontynuować prace projektowe, te, które są prowadzone przez PKP PLK, i to jest też mój apel do pana posła, do pani poseł, dlatego że w momencie, kiedy będzie oddana nowa linia kolejowa, gigantycznie zwiększy się ruch pociągów pasażerskich i towarowych i te wszystkie pociągi będą zakorkowane w rejonie Nowego Sącza, ponieważ potem linia kolejowa prowadzi przez Dolinę Popradu. No i znowu, tak jak do tej pory wymyślano, że z Nowego Sącza nie opłaca się budować linii do Krakowa, ponieważ jest niewielki ruch poprzez Tarnów, tak? No wiadomo, że dotychczasowa linia biegła z Tarnowa najpierw w stronę Lwowa, potem w stronę Tarnowa. Trudno, żeby masowo mieszkańcy na przykład Nowego Sącza podróżowali koleją do Krakowa. Teraz jak będzie nowa linia, okaże się nagle, że tysiące ludzi codziennie z tej linii korzystają. Ale musimy trochę myśleć do przodu. Wiem, że w kolei są takie plany, żeby zaplanować nowy przebieg linii kolejowej na Słowację i dobrze byłoby, żeby te plany powolutku już wdrażać na etapie projektowym, bo dopiero jak linia obecna będzie gotowa w roku 2030, nagle okaże się, że jest ogromne zainteresowanie, tylko te pociągi nie mieszczą się na tej wąskiej linii w Dolinie Popradu, która za kolami wzdłuż rzeki dalej sobie meandruje. A przecież ta linia kolejowa otworzy ruch towarowy i pasażerski w stronę Słowacji, Węgier, Rumunii i tak dalej. Więc nie marnujmy czasu, pomyślmy o projektowaniu już nowego przebiegu z rejonu Nowego Sącza na Słowację i bądźmy przygotowani na lata 30. na kolejną inwestycję. Gratuluję panu wójtowi, dziękuję, że tak licznie państwo przybyli. No i myślę, że z panem wójtem Tymbarku o nazwisku Paweł Ptaszek dalej będziemy przez kolejne miesiące i lata tutaj w Tymbarku współpracować. Państwo wiecie, do czego zmierzam.
Szanowni Państwo, bardzo